Początkowo wagony na wąskich torach pchano ręcznie lub ciągnęły je woły albo konie. W XIX wieku zastąpiły je parowozy wąskotorowe, a z czasem spalinowe i elektryczne lokomotywki. Od kolei normalnotorowych odróżnia je rozstaw torów, mniejszy niż 1435 mm. Kolejki wąskotorowe mogą jeździć w terenie o większym pochyleniu i po torach z łukami o mniejszym promieniu. Najstarsza na świecie, czynna do dziś sieć wąskotorowa znajduje się w Polsce, to działające od 1851 roku Górnośląskie Koleje Wąskotorowe. Wąskotorówki upowszechnił francuski inżynier i przemysłowiec Paul Armand de Quevilly, który z okazji wystawy paryskiej w 1889 roku uruchomił kolejkę miejską. Wąskotorówki okazały się bardzo przydatne w rolnictwie, służyły jako kolejki dojazdowe do miejsc pracy, obsługiwały kamieniołomy, tartaki, kopalnie i jednostki wojskowe. Jedną z większych kolejek na ziemiach polskich była zbudowana z inicjatywy księcia Andrzeja Lubomirskiego, właściciela cukrowni w Przeworsku, 42-kilometrowa kolejka Przeworsk-Dynów. Na jej trasie w Szklarach przebito jedyny w Polsce tunel dla kolei wąskotorowej o długości 602 metrów. W czasie I wojny światowej zbudowano tysiące kilometrów linii wąskotorowych na potrzeby armii. Większość z nich po wojnie została rozebrana. Linie wąskotorowe budowano najczęściej z inicjatywy władz lokalnych, właścicieli majątków. Po II wojnie światowej większość kolejek znacjonalizowano i oddano pod zarząd PKP. Lokalne przewozy wąskotorowe stopniowo zaczęły podupadać. Do dziś pozostało tylko kilka kolejek leśnych i dojazdowych, m.in. Pleszew wąskotorowy, Pleszew Miasto oraz kilkanaście sezonowych linii turystycznych. Te ostatnie są tak popularne, że w Krośnicach koło Milicza zdecydowano o budowie nowej gminnej wąskotorówki o długości 2 km 700 metrów.